Informacje w formie tekstu pisanego są dla osób niesłyszących niezrozumiałe. Trudna gramatyka języka polskiego powoduje, że głusi czują się jak obcy we własnym kraju. Mają utrudniony dostęp do wszelkich informacji. Ale jak to zmienić? Co możemy zrobić? Czy można inaczej? Oczywiście, że tak. Wspaniałą formą przekazu są filmy tłumaczone na polski język migowy. Dzięki temu tekst pisany nie będzie już barierą, a każdy będzie mógł ze zrozumieniem zdobyć informacje w swoim własnym języku, w którym się komunikuje. A jednak można inaczej.